Hejka moje płomyczki! Tutaj Fire LPS i jest to już ostatni jak na razie custom. I tutaj tak samo jak było wcześniej, jamniczka, którą przerobiłam, miała rozmazane oczka, a była to podróbka sawany. I tak wiem, że to tło było ostatnio, ale to tło będzie idealnie pasować do jamniczki, ponieważ wygląda ona jak na razie w ten sposób, tęczowo. Rozrysowałam sobie ten pomysł na kartce i stwierdziłam, że chcę taką tęczową jamniczkę, bo mi się strasznie spodobała. Robiłam te łapki właśnie na zasadzie kolorów tęczy, że tam czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski. No i nosek w takim razie fioletowy. Oczka ma tęczowe, uszka tak samo, takie paski. I nie jest ona jeszcze skończona, ponieważ do niej chcę zrobić skrzydła. Takie oto skrzydła. Sama robiłam, <laughs> także od razu mówię, że nie umiem robić skrzydeł. Pierwszy raz robiłam w ogóle jakiekolwiek skrzydła i jeszcze tęczowe. Także trochę ciężko. A ja przykleję do niej te skrzydła i pokażę Wam, jak się prezentuje. Skleiłam już tą figurkę ze skrzydełkami i jak na moje to wygląda świetnie. Naprawdę jest piękna według mnie, bo ja naprawdę, jak wiecie, mam takie zdolności, że po prostu aż ich trochę brak często, ale naprawdę customy wychodzą mi świetnie, jak na moje. Jak moja mama zobaczyła jej oczka, to powiedziała, że naprawdę mam do tego talent. Więc ja może pokażę Wam tą figurkę. Tak ona wygląda. Ma właśnie skrzydła. I mi naprawdę się podoba. Naprawdę te skrzydła mi wyszły świetnie. Jakby tak miała patrzeć na to, że nigdy ich nie robiłam, to naprawdę mi to wyszło. Więc tutaj chciałam Wam tylko pokazać mój najnowszy wyczyn, jakim jest tajemniczka. A zaczęłam ją robić 2 dni temu. Więc jak zawsze możecie podsyłać imionka. A na dzisiaj to na tyle.